Oto mój outfit. Bum, będą adidaski. Spędźmy razem dzień. Jest jej smutno, nie? Smutno ci. O nie, gdzie ty idziesz? Pani, co ty wymyśliłaś? I nie mam czasu, mogę się podrapać. Daj się podrapię. No, nie, to... Jak, jak mama wróci, to ci z-, pobawi się, tak? Nie? A tu drugi pieseł śpi sobie w korytarzu, bo nie ma co robić z życiem. Oto pumpkin spice latte. Powiem tak, że do tej dwunastej trzydzieści pięć nie mam co robić, to chyba pójdę posiedzę w szkole, naładuję telefon, bo rano zapomniałam. I byłam znowu... No. Jeszcze jedna lekcja i na chatę. Znaczy długie czekanie na pociąg i na chatę. Mach. Nie mam co robić, więc idę siedzieć pół godziny czekać na pociąg. Kurde, piętnaście? Ej. A myślałam, że inny jechał. Yy, witam się z wami o godzince dwudziesta pięćdziesiąt sześć. Ja dzisiaj wróciłam dosyć późno, gdyż miałam na późno lekcję. Yy, właściwie teraz zdążyłam angielski, przypomniałam, że mam do zrobienia. Mam na piątek matmę. Będę wysu-, chciała wysuszyć włosy, zrobić Duolingo i się ogarnąć do spania. Ym, tak. Do spania, więc ja tutaj jeszcze muszę właśnie włoski i przepakować się.
I przy okazji dzisiaj jest jedenastego września, a mianowicie, uwaga moje państwo, jest premier. Dzisiaj na moim kanale jest dostępny, czekajcie, oto ten vlog. On jest dzisiaj, od dzisiaj od osiemnastej w premierze. Ta jeszcze miniaturka mi się podoba. Więc zapraszam serdecznie, wy tego vloga będziecie widzieć yy, w przyszłym tygodniu, ponieważ w sobotę mam dla Was przygotowany film. Będzie to gameplay. Yy, tak jak dobrze słyszycie, już mam przygotowane, wam pokażę. Kto będzie obejrzy ten film, to będzie wiedział. Oto miniaturka. Więc mam nadzieję, że przypomnę komuś dzieciństwo. Idę się ogarniać. A dzisiaj u mnie dobrze, no. Mam troszkę urywków, mam zdjęcie z fizyki na kartkówkę. I mam zdjęcie takie, czekajcie, muszę odłączyć. Taką, to jest pumpkin spice latte, którą widzieliście na wcześniejszych urywkach. No, jest bo, czekaj, i to jest ta pumpkin spice latte. Dałam za nie dziewiętnaście złotych w Artisan na Wyszyńskiego. Smaczne, dostałam dwa różne cukry. I troszkę sobie tam poczytałam przed wiośnie. Idę się ogarniać. Yy, moi drodzy, jest dwudziesta druga dwanaście, ja powinnam sobie już próbować zasypiać. Yy, zakończę ten film. Od razu mówię, czuję coś przy włosach, yy, jakąś krostkę. I jeżeli się podobało, to zostawcie coś po sobie, między innymi łapeczkę, subiczek z dzwoneczkiem, komentarz, wpadajcie też na inne moje media, które podaję Wam zawsze w opisie. Wpadajcie też na playlisty, które są na kanale, poprzednie filmy. Jeżeli Was coś ciekawi, dawajcie propozycje. Też zachęcam Was do odwiedzenia mojego N G L-a, gdy podaję je w trakcie jakiegoś dnia na Insta i na Snapie podaję.
Yy, ja co mam tutaj powiedzieć? Jutro kończę szybciej, a i w sobotę będzie film, który Wam wcześniej pokazywałam. Pokazywałam Wam film na sobotę, więc wpadnijcie. Znaczy, wy będziecie to widzieć w przyszłym tygodniu, więc od tej soboty, co będzie ten gameplay, będziecie, będziecie mieli to dostępne. Także więc do zobaczenia, usłyszenia. Cześć!